Cześć, dzień dobry, Damian Bugański z tej strony, a to jest seria Rozrusznik Poranny, czyli 5-minutowa poranna gimnastyka, dzięki której Twoje ciało się obudzi, dotleni, naoliwi, a dodatkowo poprawi się Twoja mobilność, a mięśnie się wzmocnią. To będzie Twój nowy ulubiony nawyk. Wykonuj te ćwiczenia regularnie, przez 5 minut dziennie, a już po 7 dniach poczujesz różnicę w samopoczuciu. To jest tak proste, że nie znajdziesz wymówki, aby tego nie robić. Nie wierz mi na słowo, po prostu sprawdź to na sobie.
Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Kolejny rozrusznik poranny, moi drodzy. Od razu, nie przedłużając, przechodzimy do treningu. No i co jest do zrobienia? No są do zrobienia standardowo 4 ćwiczenia po półtorej minuty. Zaczynamy sobie z siadu i robimy przekładania kolan z boku na bok, czyli przechodzimy do pozycji 90-90. Jak ktoś sobie chce ułatwić, to te pięty mogą być troszeczkę bliżej ciała. I teraz bez podpierania, najlepiej byłoby bez podpierania, przekładamy kolana na drugą stronę. Przytrzymuję i znowu na drugą stronę. Hop. Plecy staram się trzymać wyprostowane. Hop. I na drugą stronę. Pewnie czujecie gdzieś tutaj w boczku, pewnie w odcinku lędźwiowym. No i słusznie, tak też powinno być. Na jedną stronę prawdopodobnie jest Wam troszeczkę łatwiej. To też jest dość normalne. Co prawda fajnie byłoby, żeby to było symetryczne, ale zawsze jest tak, że jedna strona jest nieco bardziej pospinana. Nie ma się co tym szczególnie przejmować. Trzeba po prostu robić swoją robotę. Kurczę, cały brudny jestem od tej podłogi. No ale tak. No i pracujemy. Jeszcze mamy 30 sekund tego ćwiczenia. I ostatnie 10. Świetnie. Mamy 15 sekund przerwy, a za chwilę mamy kolejne ćwiczenie i to będzie ruch hip hinge, tylko że z siadu klęcznego. Już nieraz mówiłem, jak to jest istotne, więc wiecie, o co chodzi. Ręce sobie dajemy do świecznika i teraz zaczynamy z pozycji właśnie klęku. Idziemy biodrem do pięty. Staramy się łopatki trzymać neutralnie, czyli ani nie ściśnięte, ani nie oddalone. I biodrem, wyraźnie biodrem do tyłu, następnie mocno biodrem do przodu napinamy pośladek. Biodrem do tyłu i biodrem do przodu. Czyli taki bardzo jak robot zawiasowy ruch. Tej kręgosłup jest cały czas w neutralnych krzywiznach. Ani się nie garbimy, ani nie robimy przeprostu.
Tylko pracujemy. I teraz jeśli ktoś chce robić przysiady, martwe ciągi, martwe ciągi rumuńskie, generalnie kształtować nogi, robić w ogóle ćwiczenia z obciążeniem, to ten wzorzec hip hinge, czyli zgięcia w stawie biodrowym, po prostu trzeba umieć, trzeba go umieć robić prawidłowo, bo wtedy pośladek jest angażowany tak jak trzeba, a odcinek lędźwiowy jest bezpieczny, więc trzeba się tego nauczyć. Mocno biodrem do tyłu i mocno biodrem do przodu, czyli to biodro nam cały ruch napędza. Hop i luzik. Zrobione. Kolejne ćwiczenie za nami i teraz przechodzimy sobie do rotacji w wykroku. Hop. Będzie zmiana po 45 sekundach, czyli jedna noga wyraźnie do przodu, ręce mocno oparte, druga noga wyprostowana i wychodzę do góry. 45 sekund na stronę, przy czym ta noga zakroczna musi być wyprostowana w kolanie, zaś noga wykroczna, im dalej do przodu, im bardziej kolano do zewnątrz, tym w zasadzie lepiej. I mocno lewa ręka podporowa odpycha mnie od ziemi, prawa sięga do chmur. I przedostatnie ćwiczenie. 45 sekund minęło, zmiana strony, więc teraz druga noga do przodu, prostujemy nogę zakroczną i do góry z wydechem. Świetne ćwiczenie, bardzo globalne, jeśli chodzi o poprawę mobilności, bo z jednej strony tutaj pracujemy nad mobilnością odcinka piersiowego w ruchu rotacyjnym, co bardzo często jest problemem u wielu osób, szczególnie jak na przykład ktoś dużo biega, chce biegać lepiej, to warto zadbać o to, żeby ten ruch w kręgosłupie rotacyjny, w odcinku piersiowym po prostu był zachowany, a z drugiej strony też pracujemy nad biodrem, co też no, do każdego sportu, do każdej aktywności fizycznej się nam świetnie nada. Hop, hop. Zrobione. I na koniec jeszcze ostatnie ćwiczenie, które będzie takim podsumowaniem naszej pracy z biodrami. Będziemy z pozycji przysiadu przechodzić do pozycji siadu klęcznego. Prawdopodobnie sprawi Wam to sporo problemu, jeśli macie problemy właśnie z pospinanymi czwórkami. To, co mam zrobić, to przejść do przysiadu, wytrzymać w tej pozycji i teraz poprzez wysunięcie kolan wolno, hop, przechodzę do siadu klęcznego i znowu na palce, hop.
I znowu kolana do przodu, ustawiam stopy do siadu klęcznego i ta pozycja powinna być w pełni wygodna. I znowu stopy wracają na palce. Hop, przesuwam. Zwróćcie uwagę, że to nie ma żadnego szarpania, nie ma żadnego ruchu, nad którym ja nie miałbym kontroli, więc no musicie to robić w taki sposób, że faktycznie czujecie, że to wy kontrolujecie <laughs> to ćwiczenie, a nie ćwiczenie kontroluje was. Akurat to mówiąc, prawie się przewróciłem na plecy. Chichot losu. Dobra, cyk. Hop. Głęboki przysiad. Wysuwam. I mogę przejść nawet jeszcze bardziej do odchylenia. Hop. I znowu stopy ustawiam. Hop. No jeśli komuś to sprawia problem, no to te stawy skokowe, stawy biodrowe i w ogóle pozycja przysiadu jest do ogarnięcia. Już Wam wspominałem, łatwo to można ogarnąć, korzystając z gotowych zestawów treningowych, darmowych z Człowieku Rusz Się albo z programu Mobilne Ciało ze strony człowiekuruszsie.pl. Cyk. Zrobione. Tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Zapraszam na kolejny. Do zobaczenia. Cześć. Moi drodzy, poranna gimnastyka, czyli właśnie rozrusznik poranny, to świetny pierwszy krok na drodze do lepszej sprawności, ale no nie ma co ukrywać, nie wystarczy robić tylko poranną gimnastykę, żeby mieć świetne efekty zarówno zdrowotne, sylwetkowe, a także kondycyjne. Jeśli chcecie sięgnąć po coś więcej, to moja aplikacja treningowa już na Was czeka. Jeśli wejdziecie sobie w opis, tam jest link, możecie sobie założyć konto i później pobrać aplikację ze sklepu Play i przetestować tą aplikację przez 5 dni za darmo. Co fajne, to w tej aplikacji w jednej opłacie macie dostęp do wszystkich programów treningowych. Jak sobie dodacie nowy program, no to on automatycznie jest dodany do waszego kalendarza treningowego w aplikacji. Możecie sobie wtedy trenować, możecie robić nawet 2, 3 programy treningowe równocześnie. Macie tam stały dostęp jakby do mnie, bo jest tam wbudowany komunikator, na którym ja jestem i odpowiadam na wasze pytania. Także po prostu, jeśli chcecie zrobić kolejny krok na drodze ku lepszej sprawności, sprawdźcie opis, przetestujcie aplikację i działajmy wspólnie nad formą na lata. A ja zapraszam na kolejny rozrusznik już niebawem.